14 dni temu zaczęła rozprzestrzeniać się dziwna choroba. Ludzie są przygnębieni, niespokojni, niektórzy popadają nawet w stany lękowe. Mało kto wychodzi z domu. Miasta wydają się opustoszałe. W Polskim Ośrodku Badań nad teraźniejszymi rzadkimi efektami fatalnych lęków naukowcom udało się stworzyć antidotum. Ale zanim zostało ono dopuszczone do użytku, choroba zdziesiątkowała oddział. Mój kolega ostatkiem sił zdołał zabezpieczyć próbkę i przesłać mi jej lokalizację. Jestem w drodze od 5 dni. Omijam miasta. Wczoraj skończyły mi się zapasy. Zaczynam mieć halucynacje i tracić siły. Czuję, że coś podąża moim tropem. Trzymajcie kciuki.